Dnia dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku odbyła się już trzecia edycja English Whisky Festival w moim mieście, w Birmingham, więc przybyłem, zobaczyłem i degustowałem. Jak to mniej więcej wyglądało? Zobaczcie sami. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław Porębski, Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy już za sobą trzecią edycję English Whisky Festival i muszę przyznać, że z roku na rok wygląda to coraz lepiej. Wprawdzie nie byłem obecny w ubiegłym roku, ale kiedy odbyła się pierwsza edycja, czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to tych wystawców było niewiele. Pamiętam, było chyba około piętnaście, być może osiemnaście stanowisk, stoisk. Natomiast na tym festiwalu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku było ich już trzydzieści. Wiemy, że tutaj, jeżeli chodzi o rynek produkcji whisky w Anglii, to przez cały czas się rozwija, tych destylarni przez cały czas przybywa. W tej chwili jest już ponad pięćdziesiąt, z tego co kojarzę, zbliżamy się do sześćdziesiątki powoli. Jeżeli chodzi o ten festiwal, który właśnie miał miejsce, English Whisky Festival, trzecia edycja, opowiem Wam pokrótce, jak to wyglądało. Miałem możliwość podejść do kilku stoisk, na spokojnie porozmawiać, wypytać o pewne ciekawe rzeczy, no i przede wszystkim degustować ciekawą whisky. Dlatego też opowiem Wam krok po kroku, jakie stanowiska odwiedziłem, jakie whisky miałem możliwość degustować i próbować. Pierwszym moim przystankiem była destylarnia Bimber z Londynu. Zbieg okoliczności? Nie do końca. Z tego względu, że akurat destylarnia Bimber miała stoisko najbliżej wejścia, więc zaraz po wejściu po lewej stronie napotkałem Piotra z destylarni Bimber, z którym oczywiście pogadaliśmy sobie, powspominaliśmy stare dobre czasy, gdyż z Piotrem znamy się dość długo. Natomiast to, co mogłem skosztować, jeżeli chodzi tutaj o destylarnię Bimber, to była jedna z edycji Shoulders of Giants, e, seria Einstein.
I w tym wypadku była to whisky finiszowana w beczkach po Tawny Port, pięćdziesiąt osiem przecinek trzy procent alkoholu. Whisky naprawdę bardzo ciekawa. Sporo takich fajnych, czerwonych owoców, trochę agrestu, trochę jeżyn, trochę borówek. Oczywiście nie brakło też kakao i czekolady w aromacie. W smaku whisky pełna, tłusta, oleista. Na finiszu lekko ściągająca, troszeczkę bardziej wytrawna, natomiast whisky naprawdę bardzo mocno treściwa. Tak wyglądała moja przygoda na stoisku Bimbra. Idąc dalej, trafiłem na moją lokalną destylarnię Spirit of Birmingham. No i w tym wypadku spotkałem mojego dobrego kolegę Tony'ego, który jest właścicielem tejże destylarni. No i tutaj rzecz ciekawa, gdyż Spirit of Birmingham nie ma jeszcze oficjalnej whisky w sprzedaży. Whisky pojawi się na przełomie kwietnia i maja przyszłego roku, natomiast na stanie magazynowym, czyli jeżeli chodzi o beczki, mają oni już trzyletnie destylaty. I właśnie takową trzyletnią whisky, już, już whisky w tym wypadku, Tony przygotował na festiwal i częstował osoby zainteresowane. Był to kupaż dwóch rodzajów beczek. Beczki pierwszego napełnienia ex-bourbon od Buffalo Trace i beczki z angielskiego dębu. Whisky w mocy beczki pięćdziesiąt osiem procent i w tym wypadku, znając to, co Tony potrafi zrobić, miałem możliwość próbować już wiele różnych sampli z różnych beczek. Znam dokładnie New Make'a i znam ten charakter brudny, ciekawy, odzwierciedlający nasze piękne miasto Birmingham. W aromacie sporo nut zbożowych, karmelowych, nuty kandyzowanej skórki z pomarańczy, nuty palonego jęczmienia, które bardzo mocno kojarzą się z piwem stout, gdyż tutaj w przypadku tej whisky mamy do czynienia z zacierem zrobionym z pięciu różnych ziaren. W smaku whisky gęsta, oleista, pełna, bardzo mocno zbożowa, z nutami palonego, palonego jęczmienia, czyli mamy sporo nut takich kawowych, nut kakaowych, nut gorzkiej czekolady. Do tego cały czas gdzieś tam przewijała się ta pomarańcz, sporo wanilii, wręcz zahaczało to gdzieś tam właśnie o cukierki Werther's Original momentami, takie mleczne, tłuste, oleiste nutki. Bardzo fajna whisky. Myślę, że to, co niebawem zastaniemy, jeżeli chodzi o Spirit of Birmingham, to będą bardzo ciekawe wypusty. Tak jak mówię, przełom kwietnia i maja. Spodziewamy się pierwszej whisky. Będzie to bodajże pojedyncza beczka, która zostanie zabutelkowana. Być może kupasz jakiś beczek. Natomiast będzie to whisky na pewno bardzo ciekawa.
Idąc dalej, napotkałem Dana z destylarni Cotswolds i stand destylarni Cotswolds. Z Danem znamy się od tak naprawdę czterech lat. Znamy się osobiście. Degustowaliśmy różne ciekawe whisky razem. Dan to założyciel destylarni Cotswolds. Notabene jest to Amerykanin polskiego pochodzenia. O tym zresztą wielokrotnie na kanale mówiłem w różnych wideo dotyczących whisky z destylarni Cotswolds. I tutaj Dan poczęstował mnie taką dość ciekawą i nieczęsto spotykaną whisky, muszę przyznać. Była to whisky typu blended malt, która została zabutelkowana, aby uczcić pamięć, geniusz, jeżeli chodzi o biochemię, niejakiego doktora Jima Swana. Jim Swan to postać bardzo dobrze znana w świecie whisky. O nim też już wielokrotnie na kanale mówiłem w różnych filmach dotyczących destylarni angielskich i nie tylko, gdyż Jim Swan stał za sukcesem wielu destylarni, między innymi za sukcesem destylarni Kavalan. Człowiek naprawdę genialny, niestety nieżyjący obecnie. Dlatego też destylarnia Cotswolds postanowiła wydać Blended Malt, który, e, whisky Blended Malt, która miała upamiętnić e, Jima Swana. Jest to e, połączenie kupaż whisky z dwóch destylarni, z destylarni Cotswolds i z destylarni Milk and Honey z Izraela, gdyż Jim Swan pomagał w destylarni Cotswolds, jak również w destylarni Milk and Honey. Te dwie destylarnie zabutelkowały razem w tym wypadku Blended Malta, który był połączeniem beczek typu S T R, czyli Shaved Toasted Recharred, z tych dwóch destylarni. Powstało chyba, z tego co pamiętam, siedemset butelek tegoż Blended Malta, moc pięćdziesiąt procent. No i tutaj naprawdę bardzo mocno mnie ta whisky zaskoczyła, gdyż w samym aromacie sporo czerwonych owoców, świeżych czerwonych owoców, malina, truskawka. Przez to przebijały się tropikalne nuty charakterystyczne dla destylarni Cotswolds, trochę banana, trochę mango, sporo borówek. No i tutaj również dało się zauważyć ten ciekawy charakter destylatu Milk and Honey, ta taka delikatna ziołowość, coś zahaczającego delikatnie właśnie o takie leśne aromaty, być może jakaś, jakieś igliwie sosnowe, taka ściółka leśna, coś w tym stylu. Bardzo przyjemna whisky na nosie, w smaku sporo słodyczy, sporo czerwonych owoców, trochę tych owoców tropikalnych, sporo karmelu, wanilii. Tutaj już wchodziły też orzechy, wchodziła kawa. Bardzo, bardzo przyjemna whisky, jeżeli chodzi o całokształt. Bardzo fajnie się topiło.
No muszę przyznać, że ta whisky bardzo mocno mnie zaskoczyła, a że mam butelkę tej whisky u siebie, więc jeżeli będziecie mieć taką ochotę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, a omówię ją szerzej i podegustujemy sobie ją w nieco pełniejszym wymiarze. Idąc dalej, kolejna destylarnia, którą napotkałem, to destylarnia Circumstance Distillery z Bristolu. Destylarnia bliska mojemu sercu. Zresztą miałem możliwość kiedyś tam dawno, dawno temu prowadzić degustację tejże, tejże destylarni, ich wypustów jeszcze w tym czasie, kiedy na, na rynku była tylko jedna, jedna jedyna dostępna whisky. I na stoisku Circumstance miałem możliwość porozmawiać z Andrew. Opowiedział mi trochę o planach destylarni, o tym, co się dzieje obecnie. Naprawdę mają na rynku już dużo świetnych wypustów, coraz starsze rzeczy, coraz lepsze whisky, nadal eksperymentują, nadal różne ciekawe rzeczy się pojawiają, także warto jest się gdzieś tam bliżej przypatrzyć tej destylarni. Natomiast whisky, którą miałem możliwość degustować na tymże stoisku, to była whisky bardzo ciekawa, muszę przyznać. Single grain whisky. Jeżeli chodzi o zacier, to mamy tutaj słodowany, niesłodowany jęczmień, mamy pszenicę i żyto. Whisky ta spędziła trzy lata w sześćdziesięciolitrowych beczkach z Andean Oak, czyli również dość no, niepowszechna metoda maturowania. Andean Oak oczywiście znamy to z wielu różnych destylarni. No w tym wypadku, powiem szczerze, były to beczki Virgin Oak, Andean Oak i no tutaj kolor whisky niesamowicie ciemny po trzech latach. Jeżeli chodzi o samą whisky, w smaku słodko, whisky bardzo mocno oleista, mnóstwo rodzynek, mnóstwo żywicy sosnowej, sporo cytrusów, sporo karmelu. Powiem szczerze, bardzo mocno i pozytywnie zaskoczyła mnie ta whisky, jeżeli chodzi o swoje walory smakowo-aromatyczne. W samym smaku było już bardziej winnie, bardziej ściągająco, natomiast nadal słodko, sporo karmelu, sporo wanilii, natomiast pojawiło się tutaj sporo suszonych owoców, bo i rodzynki, jakaś żurawina suszona i trochę agrestu, takie troszeczkę bardziej ściągające nuty. Całokształt tego był naprawdę ciekawy. Jak na trzyletnią whisky, to tutaj naprawdę bardzo mocno zaskakująca w pozytywnym tego słowa znaczeniu whisky.
Spacerując sobie po tym festiwalu, oczywiście nie mogłem pominąć najstarszej angielskiej destylarni, która oczywiście również była na tym festiwalu. Stoisko English Whisky Company, destylarnia z Norfolk. I w tym wypadku miałem możliwość spotkać Chrisa, którego poznałem już kilka lat temu, kiedy byłem na wizycie w destylarni, kiedy to miałem możliwość tą destylarnię zwiedzać. Chris w tamtym czasie zajmował się destylacją, jest master destylerem w tejże destylarni i na tą okazję, na okazję festiwalu przygotowali bardzo specjalną whisky. To whisky właśnie Chris poczęstował mnie. Jest to single cask, whisky z pojedynczej beczki, dziesięcioletnia whisky i to wszystko zabutelkowane w mocy pięćdziesiąt siedem przecinek osiem procent alkoholu. Rzeczą ciekawą było to, że było tylko trzydzieści sześć butelek i te butelki można było na festiwalu popróbować. Ten bottling powstał tylko i wyłącznie z okazji festiwalu i dla uczestników festiwalu. No i oczywiście, czego można się spodziewać po takiej kombinacji? Virgin Oak i P X. Mnóstwo słodyczy. Powiem Wam szczerze, była to chyba jedna z najbardziej oleistych whisky, jakie w życiu piłem, gdyż, no, wyobraźcie sobie konsystencję wina P X. Jest to bardzo gęste wino. I ta whisky miała bardzo zbliżoną konsystencję, była naprawdę niesamowicie gęsta. Sporo słodyczy, takich dżemowych, e, nut, śliwek, rodzynek, daktyli, mnóstwo czekolady, mnóstwo kawy. Dość mocno ziołowa whisky również, co, co jest tutaj ciekawe też. No, tak jak mówię, no w smaku była to whisky tak gęsta, był to wręcz ulepek, ale w tym wypadku to, co mnie mocno zasko-, zaskoczyło, pomimo dziesięciu lat w tak no, intensywnych beczkach, nazwijmy to, to tutaj ten destylat był bardzo mocno wyczuwalny, mimo wszystko. Bardzo gęsta, bardzo fajna whisky, bardzo ciekawa zresztą. Szkoda, że nie można było kupić butelki, gdyż podejrzewam, że pokusiłbym się właśnie o zakup takowej butelki. Kolejnym i ostatnim w zasadzie stoiskiem, na którym troszeczkę czasu spędziłem, gdyż, e, znam ludzi z tej destylarni, miałem już możliwość obcować z tą whisky. Zresztą, e, na kanale kiedyś omawiałem jedną z whisky z tejże destylarni, a mówimy tutaj o destylarni Henstone. W tym wypadku na stoisku spotkałem Chrisa i Flo.
No i porozmawialiśmy trochę, tak jak mówię, z Chrisem znam się już od kilku lat. Opowiadałem Wam tą historię przy okazji degustacji Henstone z beczek po P X-ie. Do tego nie będę wracał. Jeżeli macie ochotę poznać tą historię, to zapraszam do filmu degustacyjnego, tam gdzie była destylarnia Henstone i whisky z beczek po P X. Natomiast w tym wypadku, pomimo dość szerokiego asortymentu i naprawdę sporej ilości różnych whisky, pokusiłem się o degustację czegoś bardziej nietuzinkowego. Destylarnia Henstone słynie z tego, że na początku swojej przygody wypuściła coś takiego jak Old Dog Corn Liquor. I to był likier na bazie destylatu, czyli no, whisky, która de facto nie mogła nazywać się jeszcze whisky, gdyż nie leżakowała odpowiednią ilość czasu, ale chodziło tutaj między innymi o taki koncept nawiązania do produkcji bur-, amerykańskiego bourbona. W tym wypadku tutaj już na tym stoisku miałem możliwość spróbować Old Dog Corn Whisky, czyli destylat, który leżakował powyżej trzech lat. To jest taka trochę, muszę przyznać, kombinacja, gdyż nawiązują oni poniekąd do bourbona, więc mamy tutaj kukurydziany destylat, głównie kukurydziany destylat, leżakowany w Virgin Oak w, w świeżych beczkach. Natomiast no, w tym wypadku już mieliśmy trzyletnią whisky. Oni dlatego też wcześniej wstrzymali się z nazwą whisky, bo nie miało to trzech lat. Teraz już miało to trzy lata. E, nazwijmy to whisky. Było to zabutelkowane w mocy czterdzieści jeden procent. No i tak jak w przypadku tej whisky, którą kiedyś tam degustowałem na kanale, tego, na, na whisky z beczek po P X-ie, bardzo mocno sosnowa, żywiczna whisky. I takie miałem odczucie. O tym właśnie rozmawiałem też z Chrisem teraz na festiwalu i on mówi, że ciężko było im zidentyfikować właśnie pewnego rodzaju notki smakowe, dlatego też powołał się na moje doświadczenie, które, które, którym podzieliłem się z nim przed nagraniem filmu, degustując jego whisky. I no tutaj bardzo mocno ten charakter sosnowy i iglasty był wyczuwalny. Natomiast biorąc pod uwagę, że była to, że to destylat kukurydziany, że to świeże beczki, więc było sporo takich właśnie nut kukurydzianych, sporo wanilii, sporo karmelu, czyli taki a la bourbon z takimi nutami sosnowymi, bardzo mocno sosnowymi. Wyszło to naprawdę bardzo ciekawie, muszę przyznać.
Jednolite, tak naprawdę to, co w aromacie, to w smaku, natomiast no, w tym wypadku nie chodzi tutaj o to, żeby to było jakieś super kompleksowe, żeby to było jakieś wyrywające z butów. To jest w zasadzie ich taki, no, taki eksperyment, który, do którego oni podchodzą z dużym dystansem. Ma to być przyjemne, ma to być ciekawe, nie jest to whisky w takim pełnym tego słowa znaczeniu, jak dla nich jest to po prostu takie ciekawe doświadczenie i a że ludzie to lubią, kupują to, dlatego też postanowili oni kontynuować produkcję i sprzedaż tegoż oto trunku. Także tak to mniej więcej wyglądało. Moi drodzy widzowie, tak wyglądała moja przygoda na tymże festiwalu. Wyczekuję z niecierpliwością kolejnej edycji, która odbędzie się za rok w listopadzie. Podejrzewam, że tych stoisk będzie więcej. To, co mogę Wam obiecać, moi drodzy, to w przyszłym roku nie będę rozmawiał już z tymi samymi ludźmi i z tymi samymi destylarniami, do których podbijałem w tym roku. W przyszłym roku chcę podejść do osób, do nowych ludzi, do nowych destylarni. Tak jak mówię, było trzydzieści stoisk, whisky w Anglii jest coraz więcej, dlatego też no, będę próbował nawiązać znajomości z innymi destylarniami, nawiązać znajomości z innymi ludźmi, popróbować ich wypustów, ich whisky, gdyż no, ten trzyletni destylat, ta trzyletnia, powiedzmy to już oficjalnie whisky, występuje w wielu innych destylarniach w Anglii. Do takich destylarni będę próbował się odnieść w przyszłym roku, takich destylarni będę podbijał w przyszłym roku. Mam nadzieję, że taka koncepcja wideo Wam się podobała. Taki był mój zamysł, zrobić coś innego, coś ciekawego, taki narracyjny, z przebitkami. Napiszcie mi w komentarzu, co myślicie o takiej formie, jestem bardzo ciekawy Waszych opinii. Ogólnie napiszcie mi, jakie macie doświadczenia z angielskimi whisky. Jakie whisky próbowaliście, jakie Wam smakują, jakie Wam nie smakują. Piszcie, jakie macie doświadczenia ogólnie z destylatami z Anglii. Ode mnie to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejsze wideo. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego.